Cześć, Mago, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Rafał i czas na, na kolejny, a tak naprawdę ostatni odcinek z Eurotypera. Tak prezentuje się tabela po ostatnich e, półfinałach. Policzyłem wszystkie punkty, mm, tak to wygląda. E, trochę się wszystko zmieniło, można powiedzieć. E, a wy słuchajcie, możecie już obstawiać tutaj wynik nowego spotkania e, Mistrzostw Europy, czyli no oczywiście Włochy, Anglia. Ja szczerze obstawiam na Włochy, jestem na Włochy, no ale zależy tutaj od Was w większości, jak to się wszystko potoczy, ponieważ wszystko jest jeszcze możliwe w tabeli. No tak naprawdę to tylko dwóch, dwie pierwszych, co? Dwóch pierwszych zawodników może to jeszcze walczyć o zwycięstwo, więc zobaczymy. No po prostu zobaczymy, jak wszystko wyjdzie. Możecie już obstawiać, ponieważ yy, ostatnio wam mówiłem, że w piątek pojawi się właśnie odcinek z Euro abyście mieli więcej czasu. No i słuchajcie, zaczynam yy, słowa. No i oczywiście yy, wypuszczę odcinek w piątek, ja to nagrałem w czwartek. No ale jak już mówiłem, żebyście mieli więcej czasu, to puszczę go szybciej, więc to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć.